Szczęść Boże, panie marszałku, Wysoka Izbo, panie premierze.
Panie marszałku, panie pośle, panie, panie pośle, mam do pana, ale posłuchajcie państwo, naprawdę.
A propos, a propos,
Mam do pana serdeczną i uprzejmą prośbę. Jest dobra atmosfera, jest pan premier, będzie zaraz odpowiadał. Byłby pan tak łaskaw i założył maskę? Bardzo pana o to proszę.
a propos, panie marszałku, panie premierze, pan się orientuje, jakiego typu urządzenie założyli panu na twarz pana współpracownicy, tak?
Czy, czy pan mnie słyszy? Czy mogę pana serdecznie i uprzejmie jeszcze raz poprosić o to? Pan się nie ośmieszy w ten sposób. Pan będzie taki sam jak my. My nie jesteśmy źli. Czy panu mam pożyczyć maskę? Niech pan, proszę pana, ale jest, jest poważna atmosfera.
Czy zechce pan, panie marszałku?
Jest premier polskiego rządu. Dopuściłem do dyskusji. Wszystkie kluby zajęły stanowiska. Mogę pana naprawdę uprzejmie o to prosić? Czy pan Korwin-Mikke, którego szanuję, czy mogę pana prosić o pomoc? Niech pan mi pomoże. Proszę pana jak kolegę posła, starszego ode mnie, którego szanuję. Mógłby pan panu posłu, posłowi Braunowi dać maskę? Niech pan to zrobi.
Czy ja mogę zabrać głos, panie marszałku?
Tak jak pan zabierze maskę.
Można?
Ale niech pan założy maskę.
Dziękuję uprzejmie.
Proszę pana, ale pan, pan jest wyłączony. Naprawdę pana proszę. To nie jest... Pan jest ode mnie mądrzejszy i rozsądniejszy. Proszę pana o rozsądek. Znamy pana książkę, jest cudowna. Mógłby pan założyć maskę? Czy pan mógłby nas nie ośmieszać? Ja wszystko biorę na siebie. Ja pana serdecznie za wszystko przepraszam. Niech pan założy maskę i niech pan założy, niech pan powie, bo może pan Korwin-Mikke za, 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 zajmie stanowisko.
Czy mikrofony są już włączone?
Nie. Dobrze. Panie premierze, przepraszam pana za zaistniałą sytuację. Czy będzie miał pan ochotę zabrać głos i odpowiedzieć klubom?
Panie marszałku, proszę o podstawę prawną pańskiego działania.
Dziękuję. Bardzo serdecznie proszę, bardzo, bardzo proszę, czas się panu skończył. Bardzo proszę pana premiera. Panie premierze, zapraszam serdecznie. Nie musimy się ośmieszać, naprawdę. Jeszcze raz pana proszę, chce pan zabrać głos? Niech pan zobaczy, nikt na pana nie krzyczy po raz pierwszy. Nikt nie straszy karą finansową. Proszę pana jak mężczyzna mężczyznę.
Proszę o głos.
Proszę założyć maskę.
Proszę o głos, panie marszałku.
Nie, nie. Jeżeli pan nie założy maski, nie będzie miał pan głosu.
Wykonywanie mojego mandatu.
Tu jest podstawa, to jest podstawa prawna.
Gdzie?
Czwórka, posłowie są obowiązani.
Proszę pana, podstawą prawną jest decyzja pani marszałek Sejmu, artykuł czwarty. Posłowie przebywający podczas obrad w salach, o których mowa w paragrafie pierwszym, obowiązani są do zakrywania ust i nosa przy pomocy odzieży lub jej części, maski, maseczki albo przyłbicy. To jest podstawa prawna. Mogę jeszcze raz pana uprzejmie prosić? Czy mógłbym prosić pana Nestora Korwin-Mikke o pomoc w tej sprawie? Ktoś u was musi mieć rozum, panie pośle. No dobrze, panie premierze, przykro mi po prostu. Yy, proszę pana o chwilę jeszcze. Mam ogłosić przerwę, panie pośle? Proszę państwa, panie, panie premierze, jeszcze raz pana przepraszam, ogłaszam, ogłaszam minutę przerwy.
Proszę o głos, panie marszałku. Proszę o głos.
Minutę przerwy, a pana serdecznie, pana premierze, proszę, żeby pan pozostał. Bardzo proszę.
Wykluczenia. Tu jest też ta druga dwa A, jakby, że narusza powagę. To jest
A to jest, która jest gorsza? To jest najgorsza.
jak to, jak to, to jest od razu kara.
To.
A tu jest po kolei gdzieś aż do wykluczenia z obrad.
Panie pośle, wznawiam obrady. Zaczynamy to, co pan lubi najbardziej. Panie pośle, zwracam panu uwagę, że zakłóca pan obrady Sejmu. W przypadku braku pana reakcji powiem panu następną reakcję.
Proszę o głos, panie marszałku.
Panie pośle, na podstawie artykułu sto siedemdziesiąt pięć ustęp trzy regulaminu Sejmu przywołuję pana do porządku i uprzejmie.
Proszę o głos, panie marszałku.
Panie pośle, na podstawie artykułu sto siedemdziesiąt pięć ustęp czwarty regulaminu Sejmu przywołuję pana do porządku i stwierdzam, że uniemożliwia pan prowadzenie obrad.
Proszę o głos, panie marszałku. Głos mi przysługuje.
Panie pośle, pan nadal uniemożliwia prowadzenie obrad. Na podstawie artykułu sto siedemdziesiąt pięć ustęp piąty podejmuję decyzję o wykluczeniu pana z posiedzenia Sejmu. Zgodnie z regulaminem Sejmu proszę opuścić salę posiedzeń.
Egzemplarz książki proszę pana.
Dziękuję serdecznie. Panie premierze, szanowni posłowie i posłanki, przepraszam bardzo za zaistniałą sytuację. Panie premierze, zapraszam do dyskusji.